Witōm was piyknie, roztōmili. Posłuchejcie dzisio wiersza Paweł a Gaweł Aleksandra Fredry. Tyn wiersz żech przerobiōł po naszymu i napisołech go jeszcze roz podle wielkigo mistrza, ale napisołech go po naszymu. Tōż posłuchejcie. Paweł a Gaweł w jednej bywali chałupie. Jedyn na wyrchu, a drugi dołu, ni ôbo na kupie. Paweł szykowny, żodnymu niy zawadzoł. Gaweł co nejgorszego dycki wywodzoł. Furt se po izbach dziwoki gōny robiōł. Tukej pies, tu mycek, tu zogłōwka dobiōł. Gōniōł, derziōł, na tepichach furt a furt buki stawioł, strzyloł z flinty, a dorobioł, pierōństwa ôdprawioł. Paweł to długo znoszoł, ale już dali niy poradzi. Zlazuje do Gawła, a pyto go piyknie, nigdy sie niy wadzi. Panoczek, bydōm kapkã cichszy, a miyni ramplujōm, bo mi na wyrchu wszyski szklōnki w kuchyni tańcujōm. A na to Gaweł mu prawi: Wolność, Tōmku, we swojim dōmku. Cōż Paweł mōg rzyc? Co mōg prawić? Ani jako mysz niy pisnōł. Poszoł na spadek do siebie, a czopkã na głowã przicisnōł. Na drugi dziyń Gaweł se jeszcze w legierze chrapie, a tu z powołu cosik mu na nos furt kapie a kapie. Wylezie z legiera, żynie wartko na wyrch, przeganio kocury, klupie na dwiyrze, zawrzite. Tōż dziwo sie do dziury. A widzi, cōż tam, całe piyntro zalote aż do siyni. A Paweł ze sakiym siedzi na ôdmaryji. Cōż, panoczku, robicie? Ryby se chytōm. Z izbōw mōm porobiōne stawy. Tōż dobre, ale mi woda z powołu kapie do pierzin, do garcōw a do kawy. A Paweł mu prawi: Wolność, Tōmku, w swojim dōmku. Z tej pogodki je takowy morał, kiery se zapamiyntocie. Tak inksi was bydōm mieć w zocy, jako z nimi wywodzocie.